Robota została wykonana, pozostało się pokazać z dobrej strony i to zamierzam zrobić. No słuchajcie, wchodzimy na wyższy poziom bycia zawodnikiem pro. Myślałem, że tylko spodenkowcy się malują. <laughs> Okazuje się, że nie. Witamy serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii moich startów w kategorii Open. Dziś kolejny weekend, kolejne zawody. Tym razem jesteśmy w Polsce, w Markach. Tutaj najczęściej odbywają się właśnie zmagania kulturystów, którzy przyjeżdżają do nas z całej Europy i z całego świata, żeby walczyć, tak jak dziś, między innymi o kwalifikację na Mister Olympia. Ja jestem w wyjątkowym składzie z moją żoną i małym synkiem, który ma już dziś 2 miesiące. Później pokażemy Wam, jaką ma świetną koszuleczkę w ramach niespodzianki, którą zrobiła żona. Ale to później, tymczasem wchodzimy, znajdziemy sobie miejsce na backstage'u i idziemy się brązowić. Zapraszam. Jak widzicie, jesteśmy już na backstage'u. Ja, tak jak zapowiadałem na początku, idę zakładać warstwę bronzera. A rzućmy okiem, jak wygląda sytuacja tutaj na tym backstage'u, na którym zawodnicy przygotowują się do swoich startów w walce o kartę pro. My z uwagi na to, że jesteśmy pro, mamy taką wyznaczoną strefę. Zapraszam, zobaczcie, jak to wygląda. Tu jest taki mniejszy backstage, wydzielona strefa dla zawodników pro, jakiś poczęstunek, woda, no i tam na lewo przechodzimy już nakładać warstwę bronzera, także ja ściągam ciuszki, idziemy i też pokażemy Wam, jak ten proces przebiega. No i tutaj za maszynkę do brązowienia bierze się nasz mistrz i mój ekspert, który jest dla mnie takim symbolem też, ponieważ mamy taką rutynę, że to właśnie on zawsze jak mnie brązowi, to rzeczywiście zawody kończą się zwycięstwem, tak samo jak chodzę zawsze do tego samego barbera. Mam takie swoje po prostu jakieś rytuały, które zawsze wykonuję i ten człowiek jest właśnie jednym z tych rytuałów <laughs> i bierzemy się za brązowienie.
No i słuchajcie, mamy już tą docelową warstwę bronzera na sobie. Jak widzicie, kolor mojej skóry znacznie się zmienił, ale to ma uwidocznić efekty mojej pracy, żeby na scenie prezentować się jeszcze lepiej. Jest piękne słońce, można z tego skorzystać, wyjść, przeschnąć chwilę. No i zaraz wracam do żonki i do synka. Teraz mamy w zasadzie godzinę 13:15, więc niecałe 2 godziny do wyjścia. Pozostało już tylko leżeć, odpoczywać i wyczekiwać na wywołanie, na ten mniejszy backstage, gdzie spompujemy się, wszyscy przygotujemy się już tak ostatecznie do wyjścia. Każdy z nas zacznie taką prezentację indywidualną, później wyjdziemy w całej grupie. Jest na liście 22 zawodników, ponieważ 4 nie dojechało, nie pojawiło się. No i cóż, będziemy walczyć o jak najlepszą lokatę. Oczekiwania są dzisiaj już znacznie większe niż w ubiegły weekend w Pradze. W związku z czym mam nadzieję, że zawody pójdą po mojej myśli, a w zasadzie wszystko teraz w moich rękach, więc robota została wykonana, pozostało się pokazać z dobrej strony i to zamierzam zrobić, a wy zostańcie z nami do końca tego materiału i widzimy się już na scenie.
Arriving a bit late to help you plan with pumping, with everything. We will start 4 p.m. sharp.
With number 82, Damian Kuffel from Poland.
No słuchajcie, jesteśmy po prejudgingu. Byłem w drugim call-oucie, było tam sporo przetasowań. Póki co ciężko powiedzieć, jak to się skończy. Musimy czekać do jutra na finały, tam na pewno będzie ostra walka, zacięta walka. Z dzisiejszych uczestników jutro okazję będzie miało zaprezentować się 15. W tej 15 na pewno się znalazłem. Jak ostatecznie skończy się wynik tych zawodów?
Miejmy nadzieję, że top 5 będzie.
No nie zapowiadajmy raczej, spokojnie.
Miejmy nadzieję.
W każdym razie liczę na to, że uda się poprawić rezultat z Pragi. Tam byłem 9., tutaj być może będzie lepiej. Jutro na pewno pokażę się z jeszcze mocniejszej strony. No i cóż, zapraszamy Was na jutrzejsze finały. Dla Was to jest sekunda, przejście, dla nas cały dzień. Do zobaczenia jutro. No moi drodzy, dzień drugi. Finały. Widzimy się w tym samym miejscu, znowu na małym backstage'u, znowu chwilę przed nakładaniem bronzera, czyli tak naprawdę powtarzamy proces wczoraj, z tą różnicą, że dziś w finale zostało już tylko 15 zawodników i każdy z nich będzie miał okazję zaprezentować się w swoim układzie dowolnym, do własnej muzyki i to myślę, że będzie taka wisienka na torcie tego materiału, bo przygotowałem nowy układ. Dziś publika będzie sprzyjać, duży support, wpada rodzinka, wpadają znajomi, będzie pełna hala, będą fajne emocje, także zostańcie z nami do końca, a ja rozbieram ciuchy, wrzucam na siebie kolor i pozostaję czekać na wywołanie. Jedziemy. No słuchajcie, wchodzimy na wyższy poziom bycia zawodnikiem pro. Myślałem, że tylko spodenkowcy się malują. <laughs> Okazuje się, że nie.
Nie, wszyscy się malują.
Dostałem tutaj propozycję, żeby wyjść piękny dzisiaj na scenę. Myślę, że spokojnie dwa oczka wyżej z takim make-upem, no ale zobaczymy, jaki będzie efekt finalny.
Zaczynamy się pompować, moi drodzy. Za 10 minut zmierzamy na mały backstage. Tam kontynuujemy pompę. Zaczynamy show. Finały, top 15. Walczymy o jak najlepszą lokatę. A wy trzymajcie kciuki.
Best posing with number 82, Damian Kuffel from Poland. The fifth place with number 82, Damian Kuffel from Poland.
Moi drodzy, piąte miejsce, także top 5 i plus nagroda specjalna, szczególna dla mnie za najlepiej pozującego zawodnika zawodów. Bardzo mnie to cieszy, jako osoba, która uczy innych zawodników pozować. Udowodniłem, że sam robię to dobrze. I cóż, lecę się kąpać. My tutaj kończymy dzisiejszy materiał, ale to jeszcze nie koniec tej serii. Już w czwartek wylatuję do Rumunii na kolejne zawody, więc walczymy dalej. Pozdrawiam serdecznie całą ekipę Treka. Korzystajcie z kodu. Pozdrawiam. Na razie.